Zamek Dybowski w Toruniu. Zamek Dybowski, zwany również Zamek Nieszawski, jest drugą średniowieczną toruńską warownią. To jedno z ciekawszych miejsc w historii tego miasta, który choć dziś stanowi ruinę, nadal budzi zainteresowanie zarówno historyków, badaczy, jak i turystów. Początek historii Zamku Dybowskiego wyznacza pokój mełneński, zawarty 27 września 1422 roku w Mełnie koło Radzynia pomiędzy Królestwem Polski, Wielkim Księstwem Litewskim a Zakonem Krzyżackim, na mocy którego król Władysław Jagiełło odzyskał ziemię położone na lewym brzegu Wisły, podarowane Krzyżakom w 1230 roku przez księcia Konrada Mazowieckiego. Na mocy decyzji króla Władysława Jagiełły przy granicy Królestwa Polskiego z państwem krzyżackim w 1423 roku, w miejscu, gdzie obecna Mała Wisła łączy się z głównym korytem Wisły, rozpoczęto budowę zamku, który służył jako stacja celna na drodze do krzyżackiego Torunia oraz jako siedziba polskich starostów królewskich. W latach 1431-35, w okresie panowania krzyżackiego, wybudowano w stylu gotyckim czterokondygnacyjny budynek mieszkalny, otoczony z trzech stron ceglanymi murami kurtynowymi, wyznaczającymi regularny dziedziniec o bokach 27 na 52 metry. Mury o grubości od 1,7 do 2,3 metra i wysokości 7,5 metra zwieńczono blankami, a po 1450 roku podwyższono i wzmocniono w trzech narożach bartyzanami nadwieszonymi ceglanymi wieżyczkami o średnicy około 5 metrów, dostosowanymi do prowadzenia ostrzału z broni palnej.
Wjazd na plac główny prowadził od południa przez trzykondygnacyjną wieżę bramną z rozbudowanym przedbramiem, wzniesioną na planie czworokąta o bokach 8,7 na 9,7 metra. W jej murach poprowadzono dwie symetryczne klatki schodowe wiodące na ganki obronne w koronie murów. W przyziemiu bramy wykuto dwa ostrołukowe otwory wjazdowe o szerokości 3,2 metra oraz dwie boczne furty w ścianie wschodniej i zachodniej, sugerujące istnienie hipotetycznej drugiej linii obwarowań, być może w postaci wału lub palisady. Na drugim piętrze zamku znajdowało się pomieszczenie dla straży z otworami umożliwiającymi ostrzał z broni palnej zarówno drogi wjazdowej, jak i przedpola zachodniego odcinka muru. Poszczególne kondygnacje wieży oddzielone były drewnianymi stropami, którą wieńczył dach namiotowy. Do bramy prowadził most drewniany przerzucony nad fosą, która zasilana była wodami Wisły i stanowiła zewnętrzną linię umocnień zamku. W swojej 370-letniej historii Zamek Dybowski był strategicznym punktem militarnym, gospodarczym i miejscem ważnych wydarzeń historycznych. W 1452 roku na Zamku Dybowskim przed wybuchem polsko-krzyżackiej wojny trzynastoletniej odbywały się rokowania pomiędzy Polską a mieszczanami toruńskimi i pruskimi oraz rozmowy polskiego króla Kazimierza Jagiellończyka z mistrzem krzyżackim Ludwikiem von Erlichshausenem. Tu został wydany uroczysty akt wcielenia do Polski ziem pruskich, zaś w 1454 roku szlachta otrzymała od króla szereg przywilejów zwanych statutami nieszawskimi. Na Zamku Dybowskim w 1466 roku zapoczątkowano negocjacje w sprawie warunków drugiego pokoju toruńskiego, zawartego ostatecznie w dworze Artusa. W 1476 roku na zamku przyszła na świat córka Kazimierza IV Jagiellończyka i Elżbiety Rakuszanki, Anna Jagiellonka, późniejsza żona księcia pomorskiego Bogusława X. Po wojnie trzynastoletniej i włączeniu Prus Królewskich do Królestwa Polskiego Zamek Dybowski, zwany również Nieszawskim, stracił strategiczne znaczenie. Funkcjonował jednak nadal jako siedziba starosty i komora celna. Podczas wojen szwedzko-polskich w 1656 roku został spalony przez Szwedów. W 1703 roku podczas szwedzkiego oblężenia Torunia prowadzono z niego ostrzał miasta. Funkcjonowała w nim również gorzelnia. Zamek istniał do 1793 roku, a dziś stanowi ruinę i ciekawostkę historyczno-krajobrazową.
Zamek Dybowski w Toruniu polecam.